Dzień dobry, ja nazywam się Gabriela Tokarczyk, a to jest UKENTOK, cykl, w którym rozmawiamy o najistotniejszych kwestiach związanych z naszą uczelnią, edukacją i nie tylko. Chcemy poznać różne myśli i opinie, a dzisiaj mam przyjemność porozmawiać z panem Mateuszem Łabuzem. To ekspert w dziedzinie cyberbezpieczeństwa związany z Instytutem Badań nad Pokojem i Polityką w Hamburgu oraz wykładowca akademicki. Panie Mateuszu, dziękujemy, że przyjął pan zaproszenie na naszą rozmowę.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie.
W pierwszej kolejności chciałabym pana zapytać o początki pana drogi. Ukończył pan prawo i administrację oraz filologię angielską. Teraz zajmuje się pan cyberbezpieczeństwem. Czy to była zamierzona droga kariery?
Na pewno gdybym miał 15 lat temu przewidywać swoją ścieżkę kariery, to nie wpadłbym na to, że będę zajmował się cyberbezpieczeństwem, bo nie był to najbardziej naturalny kierunek, ale myślę, że ta droga do cyberbezpieczeństwa była dosyć usystematyzowana. To znaczy po skończeniu studiów krótko pracowałem w sektorze prywatnym, a następnie zacząłem pracować w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, gdzie głównie zajmowałem się polityką bezpieczeństwa, a cyberbezpieczeństwo jest jednym z elementów polityki bezpieczeństwa, w związku z czym musiałem się również doszkolić dokładnie w tym zakresie. Myślę, że pod pewnymi względami jest to jednak naturalna ścieżka, a przynajmniej fakt, że trafiłem na uczelnię i dzisiaj jestem wykładowcą akademickim, ponieważ dosyć dobrze wiąże się to z moimi zainteresowaniami i kierunkami studiów, które ukończyłem, a jednocześnie też warto pamiętać, że to, czym się zajmuję, to jest przede wszystkim cyberbezpieczeństwo, sztuczna inteligencja, nowoczesne technologie, syntetyczne media, bardziej od strony społecznej i politycznej. Duży nacisk kładę również na aspekt regulacyjny, w związku z czym nie potrzebuję technicznego backgroundu do tego, żebym mógł się zajmować takimi tematami. Także pod pewnymi względami myślę, że była to dosyć zaskakująca ścieżka kariery, ale jednak jak się nad tym zastanowię, to był taki logiczny cykl powiązań.
Więc jako eksperta w temacie chciałabym się pana zapytać, jakie są pana przewidywania dotyczące przyszłości mediów syntetycznych i ich wpływu na dziennikarstwo oraz komunikację społeczną?
Myślę, że ten wpływ na dziennikarstwo już dzisiaj możemy dostrzec dosyć mocno. Przypomnijmy sobie chociażby aferę z wywiadem z nieżyjącą Wisławą Szymborską, którą zresztą miałem okazję również omawiać na zajęciach na kierunku dziennikarstwo. I też widziałem, jakie były wówczas reakcje, to znaczy zaniepokojenie ze strony studentów i studentek. To było również bardzo duża niepewność co do tego, jak może wyglądać przyszłość. Generalnie przewidywanie przyszłości jest bardzo trudne, ponieważ Nowe technologie rozwijają się niezwykle dynamicznie i ciężko jest nam powiedzieć, co się wydarzy za rok, za dwa czy za pięć. Doktor Edyta Sadowska, która pracuje również na UKEN-ie, często mówi o tym, że mamy do czynienia z różnymi przyszłościami, wobec czego powinniśmy rozważać wiele możliwych wariantów i scenariuszy tego, co może się kiedyś wydarzyć. Ja raczej jestem pesymistą, jeśli chodzi o rozwój technologii w zakresie mediów syntetycznych, to znaczy będzie ich po prostu coraz więcej, będziemy nimi zalewani, a jednocześnie ze względu na istotny wzrost jakości będziemy mieć coraz większy problem w odróżnianiu tego, co jest prawdziwe, co jest autentyczne, od tego, co zostało wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Jeśli chodzi zaś o samo dziennikarstwo, no jest to niewątpliwie jeden z tych zawodów, które są mocno zagrożone zmianami związanymi z generatywną sztuczną inteligencją, w związku z czym dziennikarze na pewno będą musieli uczyć się, jak wdrażać określone rozwiązania technologiczne do swojej codziennej pracy, a jednocześnie również mieć z tyłu głowy takie przekonanie, że nic nie trwa wiecznie, w związku z czym być może kiedyś też przyjdzie im się przebranżowić. Ale nie chcę być dzisiaj skrajnym pesymistą i powiedzieć, że zawód dziennikarza jest skazany na porażkę, bo tak nie jest. Ja mam taką nadzieję, że ten czynnik ludzki, który pozwala nam chociażby przeżywać emocje, być kreatywnymi, no i też przyciąga nas do tego, co zawsze w dziennikarstwie było najbardziej atrakcyjne, że on wciąż pozostanie bardzo ważnym elementem.
Jakie metody uważa Pan za najbardziej obiecujące w tej walce z niepożądanym wykorzystywaniem deepfake'ów i sztucznej inteligencji?
Myślę, że musimy się tutaj skoncentrować na szerokim spektrum różnych metod. Z jednej strony mamy technologie, które mogą nas zabezpieczać przed syntetycznymi mediami, na przykład detection software, czy takie oprogramowanie, które będzie nam umożliwiało wykrywanie kreacji sztucznej inteligencji. Z drugiej strony są to regulacje, które będą zmuszały na przykład twórców określonego oprogramowania, określonych modeli sztucznej inteligencji do tego, żeby w odpowiedni sposób oznaczać ten content, który jest produkowany. Regulacje, które też będą sankcjonowały wykorzystanie niezgodne z prawem, to znaczy na przykład wtedy, kiedy sztuczna inteligencja jest wykorzystywana do tego, żeby wykorzystywać cudzy wizerunek bez zgody, niekonsensualnie, albo na przykład do tego, żeby kogoś dyskredytować. Więc tutaj oczywiście też musimy mieć odpowiednie zabezpieczenia pod względem regulacyjnym. No i oczywiście taki czynnik, który jest szczególnie ważny, to jest stałe rozwijanie świadomości, podnoszenie świadomości, edukowanie społeczeństwa, tak żeby społeczeństwo, opinia publiczna zdawała sobie sprawę z zagrożeń, z jakimi spotyka się na co dzień w sieci. To oczywiście ma też szerszy wymiar, dlatego że te zagrożenia mogą na przykład dotyczyć również aspektów cyberbezpieczeństwa.
Syntetyczne media, takie jak chociażby deepfake'i, są niejednokrotnie wykorzystywane do przełamywania zabezpieczeń biometrycznych, wtedy kiedy mamy do czynienia z klonowaniem głosu, do różnych skamów finansowych, w związku z czym opinia publiczna musi sobie zdawać sprawę z zagrożeń, a jednocześnie być przygotowana na to, co może się wydarzyć w przyszłości. A tak jak już wcześniej stwierdziliśmy, prawdopodobnie mediów syntetycznych będzie coraz więcej. Dlatego jestem zwolennikiem takiego holistycznego podejścia systemowego, w którym łączymy różne przeciwdziałania z różnych branż, ale też jednocześnie różne metody.
Zagłębiając się jeszcze bardziej w temat deepfake'ów, jakie są najciekawsze przypadki użycia ich, z którymi się Pan spotkał?
To oczywiście zależy od tego, jak zdefiniujemy, że coś jest najciekawsze. Zdecydowana większość przykładów wykorzystywania deepfake'ów to są przypadki negatywne, szkodliwe, wykorzystywane do tego, żeby wyrządzić komuś krzywdę. Więc ja może paradoksalnie opowiem o czymś, co jest pozytywne, tak żeby troszkę odwrócić ten trend. Mamy taki trend demonizacji technologii, bo oczywiście powinniśmy koncentrować się na tym, co jest szkodliwe, tak żeby znajdować środki zaradcze. Natomiast warto też pamiętać o tym, że deepfake'i mogą być wykorzystywane do tego, żeby zrobić coś dobrego. I jeden z takich przykładów jest na przykład przywracanie głosu osobom, które głos straciły w wyniku choroby albo jakiegoś wypadku. Na podstawie próbek głosu można ten głos sklonować i następnie te osoby mogą posługiwać się, czy raczej generować swój oryginalny głos, więc to jest naprawdę piękny przykład wykorzystania w medycynie. Profesor Przegalińska, która zajmuje się sztuczną inteligencją, opowiadała kiedyś o takim przykładzie z edukacji, gdzie generowany jest jej awatar jako wykładowczyni uniwersyteckiej, a następnie studenci mogą interagować z tym awatarem i na przykład przygotowywać się do egzaminu. No więc wyobraźmy sobie profesora czy profesorkę, który jest znany albo znana z takiej surowości, powiedzmy, i osoby studiujące mocno się boją na przykład egzaminu ustnego i mogą sobie w warunkach bojowych przećwiczyć takie przygotowanie. No jest oczywiście też dużo ciekawych przypadków, gdzie deepfake'i były wykorzystywane na przykład do skamów finansowych. Mieliśmy taki przypadek, gdzie jedna pani dała się nabrać fejkowemu Bradowi Pittowi, który wysyłał rzekomo zdjęcia ze szpitala i ona mu w pewnym momencie przetransferowała sporo pieniędzy. Była taka Koreanka, która weszła w romans z fejkowym Elonem Muskiem i to kosztowało ją 50 tysięcy dolarów, o ile dobrze pamiętam. I to na pierwszy rzut oka to wydaje się zabawne, natomiast jak się głębiej zastanowimy, zwróćmy również uwagę na inne aspekty. Te osoby, które często zostają oszukane, po pierwsze nie mają wiedzy odpowiedniej, nie mają świadomości zagrożeń. Po drugie, zwróćmy również uwagę na to, jak często, z jaką dużą presją na przykład, nie wiem, osamotnieniem, samotnością muszą się mierzyć, żeby zdecydować się na wejście w taką relację internetową z osobą rzekomo publiczną. Także to zawsze są dwie strony medalu i powinniśmy również o tym pamiętać.
Powiedział Pan o dziennikarstwie, że jest ono w pewien sposób, można powiedzieć, zagrożone mediami syntetycznymi. Jak Pan myśli, jak jeszcze inne branże mogą przez to ulec większym zmianom i być może również są troszkę zagrożone przez te media syntetyczne, dużo może się zmienić?
Myślę, że lektorzy, lektorki, lektorzy to jest pierwszy zawód, który już boleśnie odczuł rozwój generatywnej sztucznej inteligencji i no niestety często są to osoby, które muszą się w tym momencie przebranżowić. Osoby zajmujące się tłumaczeniami na pewno mają teraz też pod górkę, dlatego że nowoczesne techniki tłumaczenia z wykorzystaniem sztucznej inteligencji są po prostu coraz bardziej dokładne, są coraz lepsze jakościowo, w związku z czym jest mniejsze zapotrzebowanie na tego typu usługi. Co jeszcze? Myślę, że osoby, które zajmują się generowaniem grafik komputerowych, to tutaj również dostrzegam spore zagrożenia. Programiści, programistki prawdopodobnie również są już pewne trendy, które pokazują, że osoby zajmujące się programowaniem są coraz mocniej z jednej strony wspierane przez sztuczną inteligencję, z drugiej strony także wypierane. Więc to nie do końca może odpowiada na pytanie dotyczące syntetycznych mediów, bo przy syntetycznych mediach na pewno się skoncentrowali na tłumaczeniach, na generowaniu obrazów, generowaniu wideo. No myślę, że są to zawody, które w pierwszej kolejności muszą się zastanowić nad swoją przyszłością.
Ponieważ pracował Pan w Ministerstwie Spraw Zagranicznych i chciałabym się dowiedzieć, jakie było najbardziej nietypowe zadanie, które w ramach pracy tam musiał Pan wykonać.
To jest bardzo trudne pytanie, ponieważ musimy najpierw stwierdzić, co jest w ogóle typowym zadaniem, dlatego że te zadania są niejednokrotnie niesamowicie zróżnicowane. Z jednej strony jesteśmy urzędnikami, z drugiej strony odpowiadamy za organizację, prowadzimy rozmaite rozmowy, musimy generować masę raportów. Więc gdybym miał powiedzieć o takiej najbardziej nietypowej sytuacji, jako młody dyplomata, osoba, ja już nie pamiętam, czy jeszcze wtedy byłem w Akademii Dyplomatycznej, czy to było tuż po, natomiast była organizowana pewna konferencja w Polsce, na którą przyjeżdżali szefowie rządów, ministrowie spraw zagranicznych różnych państw, no i my jako młodzi dyplomaci z Akademii mieliśmy się opiekować poszczególnymi delegacjami, czyli wykonywać takie zadania protokolarne. No, protokół dyplomatyczny odpowiada za pewien ceremoniał, dopracowanie różnych szczegółów związanych z wizytami, z ich organizacją.
Nie będę zdradzał, jaką delegacją się wówczas opiekowałem, natomiast mieliśmy problem z osobą, która kierowała delegacją, z jej jadłospisem, to znaczy osoby, które przyjechały z tego kraju i obsługiwały delegację, stwierdziły, jak zobaczyły, że w menu mamy rybę na obiad, stwierdziły, o rany, no nie, to ta osoba nie je ryby, to musi być absolutnie, musimy to zmienić. W związku z czym ja nie byłem do końca pewien, bo widziałem, jakie były restrykcje żywieniowe zadeklarowane przez tę konkretną osobę i tam było napisane frutti di mar. Więc dopytałem kolegów z tego kraju, czy są absolutnie pewni, bo jeżeli coś zmienimy i tylko wszyscy ministrowie dostaną rybę, a ta jedna nie dostanie ryby, to może być rzeczywiście problem. Ale chcieli, okej, poszedłem do kucharza, zapytałem, kucharz mówi, mogę jej usmażyć schabowego, nie ma żadnego problemu. I coś mnie jednak tknęło i poszedłem do tego ministra i zapytałem go bezpośrednio, czy ryba jest okej. Ryba jest znakomita. Więc podczas tej samej konferencji musiałem się jeszcze wczołgać pod stolik, żeby temu ministrowi podpiąć mikrofon. Także dużo takich organizacyjnych rzeczy, które na pozór wydają się absolutnie błahe, ale czasami są podnoszone do rangi ogromnego problemu, zwłaszcza wtedy, kiedy otoczenie wpada w panikę i nie wie, jak osoba kierująca delegacją zareaguje. Więc czasem warto zapytać, niż zgadywać i próbować zaspokoić czyjeś oczekiwania na wyczucie.
Jasne. A czy odczuwał Pan napięcie polityczne, pracując w Ministerstwie Spraw Zagranicznych?
No to jest naturalne. Napięcie polityczne zawsze występuje, ponieważ z jednej strony mierzymy się z politykami, z drugiej strony realizujemy politykę. Ja starałem się to postrzegać trochę inaczej. Oczywiście sam mam również swoje prywatne poglądy jako obywatel, w związku z czym czasem było tak, że z moimi przełożonymi się zwyczajnie nie zgadzałem, ale na koniec dnia jestem urzędnikiem, w związku z czym muszę również reprezentować swój kraj w taki sposób, który będzie odzwierciedlał założenia aktualnej polityki zagranicznej. No, to jest też normalne. Masa ludzi, którzy są urzędnikami, pracuje w danym ministerstwie, zmienia się władza, w związku z czym może się zmienić polityka o 180 stopni, więc pod tym względem trzeba mieć dosyć dużą elastyczność. No i cała sztuka bycia dyplomatą polega również na tym, żeby to umieć przekazać drugiej stronie w sposób w miarę przystępny, więc nawet wtedy, kiedy się nie zgadzamy, to możemy przekazać to stanowisko w taki sposób, który pod pewnymi względami zrealizuje założenia centrali, a z drugiej strony pozwoli nam również jakby pogodzić się z własnym sumieniem i własnymi poglądami.
Na koniec chciałabym się Pana zapytać, jakie są Pana rekomendacje dla młodych badaczy czy studentów, którzy są zainteresowani tematem cyberbezpieczeństwa?
Przede wszystkim cały czas się rozwijać.
Cyberbezpieczeństwo, w ogóle cała branża związana z nowoczesnymi technologiami jest oparta na stałym rozwoju. Technologie niezwykle szybko się rozwijają, często jest ciężko za tym wszystkim nadążyć, wobec czego powinniśmy stale rozwijać swoją wiedzę, poszerzać swoje możliwości, dużo czytać, dużo się dowiadywać, ale jednocześnie zachować w tym pewne umiarkowanie i zdrowy rozsądek. Gdy ja wchodzę czasami na swojego LinkedIna i widzę, ile nowych raportów się ukazało, ile nowych artykułów naukowych zostało wyprodukowanych, to mam takie poczucie, że chciałbym to wszystko przeczytać i wtedy, kiedy ja odczuwam klasyczne FOMO, to znaczy mam fear of missing out, że coś mi umyka i czegoś nie jestem w stanie dostrzec, ale to jest fizycznie niemożliwe, żeby z wszystkim się zapoznać. Dlatego trzeba też w tym wszystkim zachować umiar i zdrowy rozsądek, ale jednocześnie cały czas być głodnym rozwoju, głodnym nowej wiedzy.
Tym bardzo pozytywnym akcentem w takim razie dziękuję panu bardzo za rozmowę. Zapraszam na nasze dalsze materiały. Oglądajcie i dajcie znać, co sądzicie.